Siema moi drodzy, jesteśmy już w drodze, jak widzicie. Jedziemy do Bydgoszczy. Dlaczego jedziemy do Bydgoszczy? Dlatego, że dosłownie chyba w ostatnim momencie zdecydowałam się, że sobie pójdę na studia, bo to jest takie śmieszne. Ja to zrobiłam dla fabuły, słuchajcie. I się okazało, że nadal mogę pójść, więc... Gdzie jedziemy?
Na inaugurację roku akademickiego jedziemy.
Czyli inaczej na y, rozpoczęcie roku szkolnego, tylko że na studiach. Dlaczego, ja nie wiem, dlaczego tam się wszystko nazywa zupełnie inaczej. Jakby, dlaczego kartkówki to już nie kartkówki, tylko wejściówki? Dlaczego, nie wiem, egzaminy to są jakieś sesje, jakby... Można też by to nazwać normalnie, ale nie, oni muszą, wiecie, tego, że ja będę studiować, słuchajcie, yy, zaocznie i będę rzadko przyjeżdżać, nie do Bydgoszczy, tylko do Torunia, bo jest bliżej i to jest dość oczywiste. I zjazdy będę miała w Toruniu, na zdrowie, natomiast yy, wie, wiecie o co chodzi. Będę sobie studiować zaocznie i będę miała zajęcia na Teamsie, czyli w sumie takie drugie zdalne. Mm, fajnie pasuje mi to, nie powiem, że nie. Yy, I przez pierwsze pół roku też będę ciągnęła kursy, który, o których dowiedzieliście się w ostatnim filmiku. To w tym filmiku dowiecie się yy, o studiach, ale Bóg wie, o czym dowiecie się w następnym filmiku.
Ale
Na kosmetologię poszłam, nie? Czy to nie jest oczywiste?
to zależy.
To jest dość oczywiste, słuchajcie, bo tylko to przyda mi się w mojej y, przyszłej, wybranej karierze, w moim wyborze zawodowym i będzie fajnie. Będę przez parę lat sobie studiować. To jest, kurczę, dla mnie tak śmieszne, bo ja nigdy nie chciałam studiować.
Hejka, jesteśmy już po i dostałam taki papierek yy, tam z informacjami, ale to nie jest istotne. Wysiedziałam się, yy, ile? Godzinę?
Godzinę.
Półtorej prawie.
Półtorej godziny. No.
Mm, I teraz jedziemy do Torunia, gdyż ja będę chodzić tam do szkoły, do Torunia, yy, nie do Bydgoszczy, bo to jest za daleko, słuchajcie, już wystarczy, że tutaj na szkolenia jeżdżę. Yy, no i w związku z tym jedziemy i zaniesiemy tam mój oryginał świadectwa, prawda? I zdjęcia do legitymacji i do czego?
Tak, do indeksu.
Indeksu. E, a więc wróciłam właśnie z tego oto budyn budyneczku tam. No i byłam i pani mi dała y, skierowanie na badanie lekarskie. E, oraz muszę dostarczyć jeszcze oryginał świadectwa maturalnego, nie tylko ukończenia szkoły, e, tylko jeszcze właśnie maturalne. I to tyle. E, jak widzicie, papierniczy sklep, jak byłam mała, to uwielbiałam chodzić tutaj i kupować rzeczy na plastykę. Teraz już jestem duża i kupuję segregatory, kartki, bo idę na studia. I jako że już idę na studia, bo byłam na rozpoczęciu roku i chcą mnie tam, to przyszłam tutaj i będę miała, będę miała taki, i sobie wymyśliłam, że będę miała na każdy rok, w sensie na każdy rok studiów będę miała taki segregator. I tam będą notatki moje, bo jestem fajna i ja uwielbiam robić notatki, mnie to tak jara, słuchajcie, wszystkie rzeczy tutaj są takie fajne kartki. Ja uwielbiam kartki, ja zawsze uwielbiałam takie mm, papiernicze rzeczy, zawsze uwielbiałam, dlatego ja mogłabym być nauczycielką bardzo zajebistą.
Ale to ci mówiłam. Donia miała iść na filologię polską, powiedziała, że nie, bo ona nie będzie dzieci uczyć polskiego.
A co ja jestem? A kim ja jestem? Tutaj robić?
A z Pol- ona się nadaje, a nie chce uczyć. Ona woli paznokcie robić, słuchajcie, jak uczyć dzieci polskiego.
I już tam nie krzyczeli, tylko nie, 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 nie pokazałaś mi tego.
Patrz, Donia. Tak. Znalazłam takie coś tutaj z Oksfordu, zobacz.
Poczekajcie na chwilkę.
Człowieniu. I z dziureczkami.
To jest taki zeszyt. Czy wy to rozumiecie? I ja wtedy, ja wtedy mogę sobie wyjąć to z mojego segregatora w domu i wziąć tylko to, nie segregator cały.
Tak, tak, tak. Wygrała życie.
A może być inny kolor niż kurczę pomarańczowy.
Ale kartki są białe. A to czarne?
No ale to jest pomarańczowy. Nie, to nie jest to.
Ona mówi, że cieszy się, że może iść do papierniczego pokupować sobie coś do szkoły.
I don't know.
I don't know.
Idę to zobaczyć.
dwadzieścia cztery ziko.
cztery złote, a to tylko siedem.
A to tylko siedem.
Ale zobaczymy, ale zobaczymy, ile to ma kartek.
Eee.
Policzymy to, nie?
Policz to sposobem matematycznym.
Sposobem, bo ja miałam pięćdziesiąt sztuk, a tu jest sto sześćdziesiąt.
Łe, człowieniu, opłaca się.
Kurczę.
<laughs> Psychika. Siada, siada, to... <laughs> Widzowie widzą. Zrób jeszcze raz tak.
Kamery też.
No tak jak zrobiłaś. O, widzicie? <laughs>
Dobra, czy ja coś chcę jeszcze teczkę jakąś? Chodźcie, po, pooglądamy teczki. Idzie po pan patrzy.
Pan patrzy? Nie, niech nie patrzy.
To nie ta alejka.
<laughs> Nie ta alejka, jaki szybki zryw. Alejka z teczkami. Pani patrzy na ciebie, pani jest w pracy i patrzy na głupca. <laughs> Mówi, a może wezmę skoroszyt? Nie wiem, czy weźmiesz skoroszyt.
To jest sporo.
Wpuści się do... No, jak była mała, to tu się zaopatrywała w sztalugi, słuchajcie, i różne takie. A teraz ma takie tylko małe do paznokci.
Jak byłam mała, to takie, takie duże, a jak teraz jestem duża, to małe.
<laughs> Temat pokrewny. Takie małe, tak.
Dobra, możemy już stąd iść, ale jeszcze pochodzimy chwilę. Patrzcie, co dostałam od pani przy kasie, bo powiedziałam, bo mieli taki plik i powiedziałam, ale macie fajne no to, notateczki, nie? A ona do mnie, no dobra, to sobie weź.
Notesiki. <laughs> Można sobie wziąć.
I sobie wzięłam, nie? <laughs> Siemaneczko, moi drodzy, jestem już na chacie. Kiszę się na chacie i zrobiłam sobie kawę, ale leciutką, ze względu na to, że jest już godzina siedemnasta. Mam też coś takiego, ale to nie jest legalne i nie patrzcie na to. Natomiast, jako że jestem totalnie zajarana tym, że kupiłam sobie ten segregator i to wszystko, to co jest, o kurczę, tu, nieważne, to poszłam i sobie drukowałam u mojej mamy w sypialni. Drukowałam sobie karteczki i mam karteczki z podziałem moim na grupy, na studia i wiecie, z terminarzem zjazdów, zajęć, przedmiotów, profesorów.
Bóg wie, czy oni tak naprawdę są profesorami, dobra? Ja nie widziałam ich papierów. Dobra. I e, oprócz tego mam jeszcze coś takiego. To, to jest Europlanet, to jest e, kalendarz miesięczny i można sobie tutaj wpisać, wiecie, i to jest po prostu o tyle wygodne, że możesz sobie zmieniać miesiąc. I miałam jeszcze jeden tutaj, ale o, miałam tutaj taki. Już pozaginałam. Pięknie, prawda? Wiecie co? Ja całe szczęście dysponuję czymś takim jak dziurkacz, ale na pewno nie w tej szufladzie. To jest dziurkacz nie na tą szufladę. Muszę go znaleźć najpierw, ale mam taki dziurkacz, więc y, jestem o tyle fajniejsza właśnie w to. Ostatnio też jak byłam gdzieś, to kupiłam sobie takie karteczki i one też są przeurocze, jakby widzicie je? Czy wy je widzicie? Też mi się tak wydaje, że one są przeurocze. Muszę znaleźć dziurkacz i będę sobie przykładać do tych e, rzeczy wszystko i sobie to zorganizuję i będę się mega dobrze bawić. A wy będziecie to widzieć na timelapsie, także mm, miłego oglądanka i y, buziaczki, kiski, lowki.